Mam pewien deal. 50 koła lajków i ci pożyczam na tydzień cały, jeśli chcesz.
Na luzie będzie 50 koła.
I ci. YouTuberzy, ogólnie influencerzy kupują sobie zazwyczaj, wiecie, jakieś BMW albo nie wiem, Mercedesa i tak dalej. A ja, no cóż, ostatnio odebrałem swoje pierwsze auto. Jest wygodne, bagażnik sam się otwiera, no i auto pędzi, samo zmienia biegi oczywiście. Świeci się, ale w nocy. Tutaj po bokach, tutaj też. Napiszcie w komentarzu, co ma być tutaj napisane. To zrobimy sobie custom. I proszę nie piszcie JD. I tak widzowie, <laughs> zgadza się, dalej nie mam prawa jazdy, ale mam swojego prywatnego szofera. I dlatego dzisiaj sprawdzimy sobie, jak szczerzy są polscy influencerzy. W pierwszej kolejności podjedziemy do domu Czajnika i jego dziewczyny Julki. Później postaramy się odwiedzić Boxdela i przy okazji zgarnąć nasze obiecane lody. I przy okazji do wielu innych influencerów, którzy gdzieś tam będą po drodze. Dlatego oglądajcie film do końca, żeby zobaczyć, kogo reakcja na tym filmie będzie. Jakby stresuję się nagrywając to, bo boję się, że będę smutny. Ale najpierw odwiedzimy ludzi ze Śląska, ze względu na to, że tak przeprowadziliśmy się tutaj. No cóż widzowie, razem z Puzonem, Shiianą i z Szymkiem pakowaliśmy sobie to wszystko właśnie do auta. 1:33. Psycha mi siada, naprawdę. W sumie to my z Puzonem pakowaliśmy to wszystko najdłużej, bo zeszło nam dosłownie do 5 rano. Aż finalnie wypełniliśmy całego busa i byliśmy w stanie pojechać sobie właśnie tutaj na Śląsk ze wszystkim. Jak się czujesz?
Wyjeżdżamy. Ja powinnam ciebie zapytać, Filip, jak się czujesz.
No w sumie. Dlatego auto ma śląskie blachy, tak szybko wyjaśniając. A jeśli macie jakieś pytania ogólnie do Q&A, widzowie, dlaczego tutaj jesteśmy, dlaczego się przeprowadziliśmy i tak dalej, to sekcja komentarzy jest wasza. W ogóle przypominam również o zostawieniu łapy w górę, ze względu na to, że jak dużo jest lajków, to ja mówię wtedy, o, jest dużo i fajny humor wtedy jest. Jest godzina 12:12, a my widzowie lecimy do Czajnika oraz do Julki.
<gasps> Tam są!
Ale śmiesznie tak pierwszy raz.
No, pierwszy raz się widzimy na żywo.
Weź to, śmiesznie tak pierwszy raz na żywo i...
Z tobą już drugi.
No drugi raz, drugi.
Dobra, gdzie jest ta fura?
Spokojnie, to jest ona.
A ty wiesz, co ja myślę o samochodach?
To jest nasza.
Cześć.
Hej.
Czy to jest moje?
Co twoje? No nie wiem, pytam.
A nie wiem, jak myślisz? Tak szczerze, czy kupiłbym takie auto dla dziada, nie?
No, nie wiem.
To jest moje.
Tak?
No, kupiłem auto dla dziada. Proszę, możecie sobie wbić. Nie.
Jakie czyste! Widać, że nowe.
No, widać, że nowe.
Widać, że nowe.
Aha.
Dobra, ej, ja mogę tu usiąść?
Możesz się przejechać jak chcesz. Czekaj, bo tutaj ona...
Ale ja nie mam
Bo ona...
Siedzenie jest, no właśnie.
Ale ja nie mam prawa jazdy.
Ja też stary nie mam, nie ma problemu, słuchaj.
Ty masz prawo jazdy, czy
Żadnego?
Nie, <laughs> nie ma problemu.
kłamałeś? Serio?
No nie ma.
Ja też nie mam! O kurde! Co? Zobacz, może być to wieski też!
A to jest jakoś ten?
W planie ogólnie jest kolor zmienić i tak dalej, więc no.
Ej, zapnę pas.
Różowiutki.
Różowy będzie, no, bez kitu.
Serio?
Nie. <laughs> Czyli co, fajnie, co? Ja
No, mi się podoba.
No, fajne.
właśnie wiedziałem, że te reakcje to będą takie, że to to?
Powiem wam, że ja na przykład takie auta lubię rodzinne, nie? Bo moi rodzice zawsze wybierali takie terenowe, takie większe, więc mega kozak.
No. Najlepsze są takie.
Kar, nie?
Jak ryczy.
No, ale jest mocne, co?
No jest fajne. Co ty powiedziałeś, że dziada? Bardzo fajne auto, stary.
Bardzo fajne, nie? Nie dla dziada. Ej, ale wiesz co możemy zrobić? Mam pewien deal. 50 koła lajków i ci pożyczam na tydzień cały, jeśli chcesz.
Na luzie będzie 50 koła.
I ci na fulla go zatankuję.
Paliwo drogie, moi drodzy.
No, zatankuję ci na fulla.
I ci jeszcze bak cały przywiozę.
O kurde! Jak wujo pożycza.
Wbijajcie łapeczki w górę, bo chcę furę na tydzień, a ja też z nią wymyślę coś ciekawego, już nie mówię, więc zobaczycie w tydzień.
Nie no, <laughs> trochę się boję, dobra. Lecimy do chatki.
Boxdel to mój kolega, mogę się podzielić.
Mają 18 gramów cukru.
Szkoda cię.
Let's go!
No, to jest dużo. To dlatego, bo Boxdel lubi w dupie, ale on cały czas p***ał te batony w ogóle. Mówi, o, będę redukował. Z Mandziem się założył, że 5 kilo zejdzie w dół, a cały czas batoniki wcina. Nieładnie, Boxdel.
Moje stanowisko do reakcji.
O kur... Co jest? Czyli tak to wygląda u ciebie.
Teraz tak, można się tutaj zabić, więc trzeba ostrożnie wchodzić, ale generalnie tak.
Dzień dobry, witam.
Cześć, Ostry. Nie mieliśmy jeszcze okazji się poznać.
Witam, jestem.
To tu jest pokój Ostrego.
Dobrze, nie będziemy mu się wbijać na prywatność.
Tak, masz to, nie mam zobaczę.
Dawaj, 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 dawaj.
Trochę burdelowskie mam dodatki, ale...
O, ale tutaj jest, to jest zajebiste. Też bym takie chciał. Znaczy, <laughs> co chcesz pokazać, stary? Kolekcję butów? O!
Się schowam.
Gdzie?
Nie w śmieciach. <laughs> To są spodnie.
Kosz na śmieci?
Nie spodnie.
A co tu jest? A to jest kot?
Ojejku.
O, kotek tu był w środku.
On sobie tu śpi.
Ej, słodko, że tego, że cały hajs poszedł na filmy i <laughs> dla kotka worek na śmieci. Pewnie tutaj się kręcą obsrańce małe.
Oni nam wchodzą tu normalnie.
Przeskakują przy bramę, gość wszedł ostatnio na posesję sobie normalnie, chłopie.
Nie, no to jest już powalone akurat totalnie. Widzowie, jeśli wiecie, że jakiś twórca mieszka gdzieś obok was, wchodzicie mu na posesję. Mam nadzieję, że skończycie w więzieniu.
<laughs> A ja nie jestem gangusem, ja będę dzwonił na policję, 60 jestem, sorry.
<laughs> Jako że Czajnik i Julka mieli trochę czasu, zjedliśmy jedzonko. Chciałbym powiedzieć, że pyszne, no ale wyszło jak wyszło. My dostaliśmy zupełnie co innego niż zamawialiśmy. Tak czy siak pojechaliśmy pokazać im oraz wam, widzowie, nasze nowe mieszkanie, bo nie robiliśmy tego wcześniej. Możecie napisać, czy się wam podoba. Musisz ten, czekaj, nie, wyjść i zapukać.
Dobra.
Wow. Wow, zapraszam.
Ojejku!
Wow, nie spodziewałem się was.
Co jest od razu łazieneczka?
Tu jest łazienka taka na wejściu dla gości. Zapraszam tutaj. W kuchni jest nieposprzątane, tu jest pokój typu p***nik na razie.
Ile wy macie miejsca?
Ale tutaj...
O kurde, ile to jest miejsca!
Ej, wy wrzucaliście już gdzieś to mieszkanko?
No, jest całkiem ładnie.
Kurwa, to się jeszcze na górę idzie przecież.
Jeszcze nie.
No bo oni mają na górze sypialnię.
No.
Ej, ja nie zdjęłam butów, przepraszam.
Ej, dobra.
No spoko, jakby policzę cię później za to, nie ma problemu.
Dobra.
Jest okej, nie?
Jest ultra ładnie, zajebiście.
Jest ładniutko tutaj, przyjemnie bardzo.
Bardzo ładnie.
Zajebiście jest.
Tutaj jest komputerek mój na razie.
Ej, Sebek. To ja proponuję tak, jak oni będą wyjeżdżać, zostawiają nam auto i zostawiają nam tu mieszkanko.
Tak, auto, już ci auto zostałem, nie? Tak się im auto spodobało, nie? Ja właśnie mówię, jedzie się nim i jest tak, o dobra, duże auto to jest to, a nie żadne ścigałki obsrane. Na górze jest chyba też nieposprzątane.
Kiedy
Będziemy robić pewnie w następnym tygodniu jakoś. Zobaczymy jeszcze.
Ale czekaj, ja na razie nie patrzę.
No tutaj to...
Czy już mogę?
Możesz. I tutaj mamy łóżko. I tak to sobie wygląda. Moje gacie tam leżą sobie.
Dobra. Calvin Klein, powodzi się.
Powodzi się, no. <laughs> No i tak to właśnie wygląda, nie?
A czemu masz tak monitor?
Wiesz co, to jest do czatu głównie.
Ile kosztuje cię to mieszkanie?
Młodsi widzowie i tak gówno będziecie wiedzieć, bo starzy za was wszystko opłacają. Ale do starszych, ogarnijcie, że udało się to mieszkanie za 4800 ogarnąć. Plus rachunki. To jest naprawdę zajebiście jak na to, że jest inflacja i że naprawdę jest taka średnia sytuacja, nie? Wcześniej zapytałem Boxdela, czy chciałby zobaczyć moje nowe autko. I nagle zadzwonił na kamerkach i powiedział, żebyśmy wbijali, że mamy tam 20 minutek. Okazało się, że to było trochę więcej. Propos mema, stary ogarniemy. Boxdel mówił, że mamy do niego 20 minut. Ile już jedziemy?
45.
No, a jeszcze 5 minut przed nami. Ładne widoczki tutaj macie, zawiercianie. Ogólnie Śląsk oddaje bardzo. Pozdrawiam ludzi ze Śląska. Słuchaj stary, taką mam wyścigówę zajebistą.
No powiem tak, wykąpałem się, ale jest mi aż gorąco, nie? Jak to zobaczyłem.
<laughs> Ej, ale każdy dzisiaj, nie?
O, jakaś wyścigowa pewnie.
Właśnie powiem ci, że to jest normalna fura, nie?
Normalna fura, nie?
A, nie ma co stary ten, nie?
Nie widać, że Nie ma co, wiesz.
Zawsze miałem szajbę stary na wiesz, na jakiś moto, bo ten, bo Budda, nie? Ale od momentu jak stary jest, że tym, to tylko z SUV.
No i zajebiście. Tu jest z tyłu tyle miejsca.
O kurwa.
A to ty...
Czekaj. Dużo miejsca.
I co, jest git?
No można przepierdolić zawsze.
Można przepierdolić, dobrze.
A ty jarasz się?
Chcesz se z tyłu w ogóle? Ten tył mnie urzekł, chuj.
No, no, no.
Jak na takiego suwa i ma jest w miejsca, nie?
O. No powiem ci tak, dla ciebie i dla twojej dziewczyny to pewnie dobrze.
Tak z tyłu. No dla... <laughs> Więc no, tak to wygląda.
Bardzo fajnie, bardzo się cieszę też, że przyjechałeś w nasze południowe strony.
Na Śląsk. Dziękuję bardzo.
Śląsk, stary. Oczywiście specjalnie ubrałem koszulę, o której mówiłeś.
<laughs> No.
Mam nadzieję, że zakopiański sznyt będzie mi towarzyszył częściej.
Oczywiście, ja również mam taką.
Jak wyślesz mi te materiały, nie?
Tak. Dostaliśmy lody do przetestowania, ale wiesz, będę szczery. Jak coś.
Masz być szczery, stary.
Mam być szczery. Będziemy szczerzy?
Tak.
A jaki to jest smak? Tak, będziemy szczerzy, no.
To jest taki, no nie mogę powiedzieć Snickers, ale jest bardzo zbliżony do tego
Masło orzechowe?
<laughs> Na streamie było mówione, że to nie jest Snickers, no.
Snickersa. Tak, tak.
To co, smacznego w takim razie. Próbujemy. Ej, zajebiste są.
Zajebiste są, no.
Ja jestem w szoku, jak ta góra wygląda, nie?
Skosztuj, stary, tej czekolady.
To jest karmel, nie? W środku to zajebiste.
Tak, tak, tak. W środku macie karmel właśnie zaraz tam, stary, ten. Jak się dokopiesz i on jest normalnie mieszany karmel przez gościa, który robi lody. I to można robić tylko w dropach, bo my nie możemy robić przemysłowej produkcji.
No.
Jest po prostu, to jest niemożliwe, żeby te lody zrobić tak, jak robią inni, nie?
To bym kupował tak szczerze, nie? Szczególnie, że uważam, nie są jakby takie lody, tylko taki jakby deser, można powiedzieć, trochę lodowy, bo masz tą czekoladę i to wszystko. Zajebiste, jak ktoś lubi lody, to polecam.
Powierzam ci syna, jednego z wielu.
Tak.
Brat Ulfika swoją drogą.
<laughs> Też z jajka się wykluł?
<laughs> Z jajka może nie, bo tylko Ulfik, znaczy nie, bo chciałem powiedzieć.
Ej, mega zajebiste. Będę go przytulał w nocy. Bo jak baby nie ma w domu, to ja maskotki tulę, więc mogę masnego Bena przytulać.
Będzie się przytulał, no.
Dobrze.
Chcesz Benka dostać? Ty, siedzi, zostawiam go. Nie no, on wie, że tego, on wie, że go wezmę zaraz, dobra. A dasz się pogłaskać, czy nie? <laughs> Chodź. <laughs> Teraz. <laughs> Chodź. No. O kur... Dobra. Ty, no nie, ja kur...
Następnego dnia mieliśmy lecieć do Warszawy, zgarnąć Czejek, Impera Mandzia i Team X do reakcji, ale odwołali nam deala dosłownie o 23, więc zrezygnowaliśmy z wyjazdu, bo nadal mamy sporo do rozpakowania i robienia w mieszkaniu.
Dlatego też postanowiliśmy zostać na Śląsku i po prostu ludzi tutaj stąd jeszcze zgarnąć, pomęczyć i nagrać reakcję na nasze wspaniałe comfy autko. Nie spodziewałem się aż takiego ciepłego odebrania właśnie tego autka, bo myślałem, że to będzie takie a się okazuje, że każdy zachwala, bo rzeczywiście jest wygodne.
Bo chcę być miły.
Bo chcę być miły. Witam serdecznie.
Dzień dobry dla ciebie.
Dzień dobry.
Żebyście się nie widzieli z pół roku przecież.
Witam. Bo byliśmy tak, byliśmy u Czajnika, byliśmy u Boxdela i reakcje są takie, jakie się spodziewałem. Podpowiem tylko, że jak stoisz tutaj, możesz zgadnąć, które to.
<laughs> To jest ten seat, tak?
I to jest na pewno to.
<laughs> Nowe?
To jest nowe z salonu wyjechane, tylko nie umyte jeszcze niestety.
Z salonu.
Normalnie to działa tak i ci się otwiera.
A, ja wiem, mój tata też ma takie auto.
No siadaj, siadaj. Ej co, fajne w środeczku, nie?
Eleganckie.
Ja myślałem, że każdy będzie miał taką reakcję typu...
Ale gówno.
Czemu gówno?
A właśnie każdy siada w środku i mówi, ty, jest git.
Zajebiste. Na tym parkingu stoi gdzieś moje auto. Gdzie ono jest?
Kurde. Jest jedno, które by było takie w twoim stylu bardzo, bym powiedział.
No.
Ten Mercedes?
Nie.
Volvo tamto z tyłu?
Nie.
To jest twoje.
To nie jest moje.
A, no to które?
Moje stoi tam.
O, ja pierdolę, zajebiste.
Nie widziałeś go nigdy? A nie, bo ja nigdy nie miałem prawa jazdy, kur... nie?
No nie no, stary, jakby nie miałeś.
W Warszawie.
I pytałeś się zawsze, o siema, czy może mnie ktoś zabrać?
To jest moje... Patrz, ostatnio przypiłem w słup tutaj.
O nie, ale obtarłeś nieładnie. Ty, no ale fajne jest.
No, ale... I się otwierają drzwi do góry.
No. Ty, co? Ja, <laughs> ale zajebiste to jest.
No nie?
Ej, dobra, myślałem, że trolujesz. Mogę sobie wsiąść?
Pewnie.
Ale to jest do zapierania to auto.
No.
Po szybkim micie z Leksiem polecieliśmy do domu streamerów. Byliśmy już umówieni z kolejną osobą, której widok może was cieszyć, widzowie.
Przyjechaliśmy do domu streamerów. Zrobiliśmy tak, żeby nie było nieuczesanej, bo ostatnio pogryźliśmy się na Twitterze trochę, więc nie chciałem robić jej niekomfortowej sytuacji. Witam, witam,
Cześć, Żaneta.
Cześć, Michał.
Cześć, cześć, my się znamy.
witam, witam.
Siema, tak.
Siema. Ej, bo wiecie, my tutaj nie mogliśmy wjechać, nie? Bo zawieszenie niestety.
Jest druga strona, gdzie można przejechać.
No. Tak. Ej, spodziewacie się czegoś konkretnego, czy macie tak, no o.
Albo będzie coś super słabego, albo coś super super.
Nie.
Takie, że powiem, że dlatego na YouTube przeszedłem właśnie, nie?
Reakcje są takie, jakich się spodziewałem, więc jest dobrze. Byłoby mi przykro, gdyby było inaczej. Ten przed nami! Znaczy ten drugi.
Ten?
Że ten biały.
Tak.
Ten biały już na kato.
No, bo to właśnie chodzi o to. Widzicie to auto, mówicie auto.
Auto.
My już to zobaczyliśmy, ty pokazujesz, że to nie to, nie? I nagle to jest to.
<laughs> Trzymaj, włóż sobie do kieszeni. To jest twoje teraz.
Ojej. Jadę.
Możesz siąść sobie. Ja wam zaprezentuję tutaj w
Więc wiesz.
Yoshi?
środku. No.
Co?
Co?
Co? Ale patrzcie w ogóle, ile w środku jest miejsca, stary. Możesz sobie wsiąść.
Ja się wpierdzielam. Ej, jest dużo miejsca, ja mówię. A,
Takim by mogło
No.
wypad.
jeździć.
Nie no, myślę, że jak na pierwsze auto i jak na to, że nie mam prawa jazdy, to jest dobrze.
Tak.
Czujesz się bezpiecznie, bo masz dużo przestrzeni wokół siebie i to sprawia wrażenie takiego, wiesz, że jedziesz w takim, nie w takiej trumnie, tylko po prostu w komfortowym samochodzie.
No.
Chcecie zobaczyć dom u nas?
Tak, no bardzo chętnie. Ej, to wsiądźcie może, co?
No właśnie, przyjedziemy się dziś.
Ej, testujemy tył. Dobra, dawaj do przodu, dawaj do przodu. Baby do przodu. Ale tu jest miejsca zajebiście dużo, jak jesteś stary.
Czekaj, co jest? Teraz grubol wchodzi.
No nie jest źle.
Jest dobrze, jest dobrze.
Jest Dobrze.
Szczerze i do przejechania.
Idźmy do domku, tutaj Ekstazja i Sarko nas ugościli, proponowali do nutę ekipy, ale szanujmy się widzowie, co to za ekipa bez ekipy? Pochillowaliśmy sobie, pobawiliśmy się ze słodkimi kotkami, a następne spotkanie jest zaplanowane z osobą, która ma największe serce.
Nie, no nie, znowu ten żart.
Ja wiem, że dużo osób chciałoby zobaczyć
No nie no.
ją. Ale, no, ale o co ci chodzi? Mówię, że ją zobaczyć.
No tak, masz rację.
Czym jest problem?
Ja bym chciała, pierwszy raz będę widzieć film.
Ja bym chciał. Tak, ty pierwsze reakcje na Shini. Witam.
Cześć.
My już byliśmy, my byliśmy w Brastu TV i Tutek pochwalił.
Wraca TV. Jak było?
Fajnie.
A to jest czteroosobowe czy dwu?
No, nawet można i powiedzieć, że 5-6, jeśli byśmy chcieli.
E?
No. Możemy stanąć sobie tutaj na stacji i możesz zgadnąć, które to jest.
To jest duże i one było ciepłe przed chwilą, ale to wątpię.
A skąd wiesz, że jest ciepłe?
No podchodziliśmy, bo hot.
A chcesz się upewnić?
Co?
Czy jest ciepłe?
Nie wiem, bo nie mogę tak.
Pociągnij za klamkę, czy działa. O!
Kurwa, pierwszym razem. Ale dosłownie podeszliśmy i było hot.
Siadaj. Ogólnie to tak, bo na początek każdy właśnie, wiesz, myśli, że to będzie jakaś ścigałka, a tu się okazuje, że...
No. No. No właśnie też tak miałam w głowie.
O, patrz, wita Yoshi jest napisane, fajnie, co? Wdupiaj się.
Ja nie mam prawka.
Ale nie musisz, w sensie nie będziemy nigdzie <laughs> jechać, znaczy...
Fajne, ładne, dobrze jeździ.
<laughs> Fajne, podoba się. Czy swobodę?
Swobodę.
No.
Tak wygodnie mi się siedzi.
<laughs>
Mi się podobają takie auta. Mój tata pewnie by był, wow, on też lubi takie daddy cary, nie?
O, zajebiste.
Ale powiem ci, że za pierwszym razem tak myślałam, to że będzie taki, wiesz...
No. Jakieś do ścigania.
No tak legitnie mi się wydawało. A pokaż dupkę jego.
No to ci zaraz pokażę. Patrz, do bagażnika można idealnie włożyć...
Ale jest. Sarko na przykład się zmieściłby.
No.
Dobra, zamknąć cię?
A to wystarczy, że nogą pomachasz.
O Jezu, Filip, aparat, aparat.
Nie no, tego nie było w planie akurat.